I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look.
Witam Was, kochani, bardzo serdecznie i oczywiście witam Was w PEPCO. Zapraszam na przegląd nowości w tym sklepie. Pojawiły się naprawdę bardzo ładne rzeczy. Tutaj wazony po pięćdziesiąt złotych. Zasłony, taki dwupak sto złotych. Obok też bardzo ładne i tutaj mamy po, pojedynczą za sześćdziesiąt złotych. Firanki siedemdziesiąt złotych za dwie sztuki. Firanka w takie koła, jak widzicie. I tutaj niżej mamy cenę sześćdziesiąt złotych, taka delikatna firanka, delikatny wzór. Tutaj już mamy cenę osiemdziesiąt złotych i zasłona cena osiemdziesiąt złotych. Bardzo ładny kolor różowy. Coś do łazienki. Półki metalowe w kolorze czarnym i cena za taką półkę to czterdzieści złotych. Kosze czterdzieści złotych. I tutaj mamy koce po dwadzieścia pięć złotych w kolorze szarym, sto dwadzieścia pięć na sto pięćdziesiąt centymetrów. Tutaj jeszcze mamy w kolorze brązowym, również kosztuje dwadzieścia pięć złotych. pięćdziesiąt złotych w kolorze szarym. I tutaj mamy po pięćdziesiąt złotych na żółty, dwa kolory. Pojawiły się nowe kubeczki na jesień, cena dwanaście złotych. Taka dynia, bardzo fajnie wygląda.
I tutaj mamy za dwadzieścia pięć złotych takie brązowe szklanki. Powiem Wam, że bardzo ładnie wyglądają i zaraz Wam pokażę też kieliszki, bo są również z tego samego szkła. Tutaj mamy po piętnaście złotych takie zestawy kubeczków. Wracając oczywiście do tych kieliszków, trzydzieści pięć złotych. To wiecie co? Pokazywałam Wam ostatnio w Action bombki właśnie w tym kolorze i powiem Wam, że fajnie by wyglądał stół na święta. Tutaj mamy brytwanki silikonowe, taka keksówka za dwadzieścia pięć złotych w kolorze szarym z dodatkiem koloru różowego. I tutaj jeszcze mamy na babeczki, cena trzydzieści złotych. Bardzo fajne. Rękawice kuchenne po pięć złotych w kolorze beżowym. Tutaj obok mamy łapkę za siedem złotych i do kompletu komplet takich ściereczek za dziesięć złotych. I oczywiście coś na Halloween. Tutaj mamy za trzydzieści złotych taką dużą dynię obok sowa. dwadzieścia złotych. Bardzo ładna, duża sowa. Tutaj mamy za czterdzieści złotych taką dynię na Halloween i powiem Wam, że ona jest świetna. Bardzo mi się podoba. Do środka możemy włożyć na przykład cukierki. Myślę, że bardzo fajny pomysł. Także takie nowości. Tutaj mamy grzyby po osiem złotych. I powiem Wam, że te sowy są po prostu super. Jesienna dekoracja dwadzieścia złotych. I tutaj mamy pufę w stylu boho. Cena tej pufy to sto dwadzieścia złotych. Tutaj obok metalowe doniczki. I jak widzicie, są różne wielkości, taka mniejsza dwadzieścia złotych. Tutaj mamy większą za czterdzieści złotych.
I największa kosztuje siedemdziesiąt złotych. Taka duża roślina sześćdziesiąt. I tutaj kolejna nowość, młynek za czterdzieści złotych. Duży, wysoki, drewniany, trzydzieści centymetrów. Bardzo fajny. Jeżeli chodzi o nowości, to jeszcze coś Wam oczywiście pokażę.
Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Termosy po trzydzieści pięć złotych. I tutaj jeszcze mam taki sam, tylko w kolorze czarnym. Tutaj mamy kolejne nowości. Taka suszarka w kolorze szarym, cena osiemdziesiąt złotych. I coś do sprzątania, dwanaście złotych. Tutaj mamy szczotkę z szufelką za piętnaście złotych, szczotki sześć. Tutaj mamy miotełki do kurzu i mop, taki trójkątny. Jestem tylko bardzo ciekawa, jak z trwałością. piętnaście złotych miotełka. I tutaj mamy różnego rodzaju szczotki po sześć złotych.
piętnaście złotych, taki koszyk do przechowywania. Wracając oczywiście do tego mopa, to kiedyś ktoś chyba mi wspominał w komentarzu, że jest zadowolony, także możliwe, że i te również fajne. Tutaj mamy różne wielkości oczywiście tych pudełek. I tutaj mamy za piętnaście złotych takie kosze do segregacji. Dostępne są różne kolory. trzydzieści złotych kosztują takie lampki, dwa rodzaje. I kochani, postanowiłam wstąpić jeszcze do Kika. W Kiku też pojawiły się nowe dekoracje, takie materiałowe dynie po dziesięć złotych. No niestety niektóre są uszkodzone. Tutaj mamy bardzo ładne w kolorze jasno-różowym. Bardzo fajny materiał. I jeżeli chodzi o nowości, to mamy tutaj również takie grzyby. Tam jeszcze widzę są dynie, takie bordowe. Taki grzyb kosztuje dziesięć złotych i również ten kapelusz ma materiałowy. Bardzo fajnie wygląda. I tutaj ta bordowa dynia, chyba najładniejsza z nich, z tych wszystkich. Cena też naprawdę bardzo fajna. Tutaj mamy jeszcze te grzyby z bordowymi kapeluszami. I zobaczcie na tego jelonka, sarenka, trzynaście złotych. osiemnaście złotych natomiast kosztuje taki lisek uroczy. Oczywiście wszystkich dekoracji Wam dzisiaj nie będę pokazywać, bo pokazywałam je Wam w ostatnich filmach, także bardzo serdecznie oczywiście zapraszam do oglądania.
I tutaj mamy taką dużą latarnię za sześćdziesiąt pięć złotych. Oczywiście wiadomo, nie może zabraknąć dekoracji na Boże Narodzenie. Pokażę Wam dzisiaj tylko nowości, natomiast jeżeli macie ochotę zerknąć na inne dekoracje, to zapraszam Was do poprzedniego filmu z Kika. siedemdziesiąt złotych, taka duża figurka. Tutaj mamy choinki po osiem złotych. Oczywiście w tym roku również muszę dokupić do mojego świątecznego miasteczka. osiemnaście złotych domki. Tych kościółków już nie ma, ani jednego. I tutaj mamy kolejne nowości, takie ceramiczne choinki, piętnaście złotych. Dostępne są w trzech kolorach, różowym, tutaj mamy w kolorze białym i zielonym. siedem złotych takie pudełka. Dostępne są różne rodzaje. Tutaj mamy z takim niedźwiadkiem, z prezentami, z odwróconym Mikołajem. I tutaj też mamy, no może skrzat to jest. osiemnaście złotych choinka. I powiem Wam, że dwanaście złotych. I powiem Wam, że jak coś Wam wpadnie w oko, to wybierajcie się już teraz do sklepów, bo y, nawet pani tutaj w sklepie mówiła, że przyszła pani i zrobiła zakupy za prawie czterysta złotych samych dekoracji świątecznych. dwadzieścia złotych taki piesek w mikołajowej czapce. I tutaj mamy bardzo ładne skrzaty w kolorze różowym. Śliczne są, bardzo mi się podobają. Naprawdę fajne są dekoracje w tym roku. Yy, możliwe, że będzie coś jeszcze. czterdzieści pięć złotych taki skrzat. I kolorowe choinki piętnaście złotych.
Tutaj mamy ozdoby na choinkę, siedem złotych, skrzydła. Tutaj mamy złote, srebrne, białe, takie ażurkowe serduszka. Również dostępne są różne kolory. Wszystkie ozdoby kosztują po siedem złotych. Takie małe ozdoby po dziewięć złotych. cztery. I kochani, piękne roślinki sztuczne. Tutaj mamy cenę osiemnaście złotych. Takie kule w kolorze jasno-różowym. Te też są bardzo ładne, bardzo ładny kolor.